Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu panu? Sto beczek oliwy. On mu rzekł: Weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: Sto korców pszenicy. Mówi mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Na pierwszy rzut oka ta przypowieść może wydawać się dziwna. Dlaczego Jezus chwali człowieka, który oszukiwał swojego pana? Otóż nie chodzi tu o jego nieuczciwość, ale o roztropność. Rządca potrafił przewidzieć konsekwencje i szybko podjął decyzję, aby nie zostać z niczym. Jezus zauważa, że synowie tego świata są roztropniejsi w stosunkach z ludźmi niż synowie światłości.
To znaczy, ludzie, którzy żyją tylko dla spraw materialnych, potrafią z wielką determinacją dążyć do swoich celów. A wierzącym często brakuje podobnej gorliwości w sprawach najważniejszych, w trosce o zbawienie, o wiarę, o życie wieczne. Dlatego Pan zachęca nas, byśmy umieli mądrze korzystać z dóbr tego świata, z pieniędzy, czasu, talentów, tak, by służyły nie tylko nam, ale też innym. Abyśmy zdobywali przyjaciół, czynili dobro i budowali relacje, które mają wartość w oczach Boga. Pada też bardzo mocne zdanie: żaden sługa nie może dwom panom służyć. Człowiek musi wybrać, albo żyje dla Boga, albo dla mamony. Nie da się stawiać na pierwszym miejscu Ewangelii i jednocześnie podążać za chciwością. To wezwanie, by dziś każdy z nas zadał sobie pytanie: komu naprawdę służę? Czy Bóg jest na pierwszym miejscu w moim życiu? Niech to słowo będzie dla nas zachętą, byśmy byli wierni w małych rzeczach, mądrze korzystali z tego, co mamy i zawsze wybierali Boga jako jedynego Pana. Jeśli to rozważanie było dla Ciebie wartościowe, zostaw proszę subskrypcję i polub ten film. Dzięki temu więcej osób będzie mogło usłyszeć Ewangelię i żyć nią na co dzień.